To nic nie kosztuje. To nie boli.
Trwa tylko chwilę. Zrobiłam to przy okazji.
Wystarczy jedna wizyta. Pomyśl o sobie.
Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania mammograficzne co 2 lata dla kobiet w wieku od 50 do 69 lat.
Samego systemu ja chciałbym się podzielić taką krótką refleksją dotyczącą w ogóle budowy pewnej filozofii dotyczącej funkcjonowania miasta. To, co jest dzisiaj powszechnie nazywane Smart City, a więc inteligentne miasta, również jest realizowane w przypadku miasta Radomia od kilku lat. Szanowni Państwo, w bardzo wielu obszarach naszego życia coraz więcej informacji, coraz więcej komunikacji odbywa się za pośrednictwem internetu, różnego rodzaju aplikacji miejskich, począwszy od sfer takich jak sfera wprost urzędowa, poprzez sferę edukacyjną, sferę kultury, sferę choćby komunikacji całego MZDiK. Tak na dobrą sprawę coraz częściej wchodzimy, Szanowni Państwo, w etap współpracy na poziomie stricte informatycznym. To tendencja, która swego czasu zaczęła obowiązywać nie tylko w przypadku miasta, ale przede wszystkim wywodzi ona się z systemu korporacyjnego zarządzania dużymi firmami. My jako samorządy również wchodzimy w taką formułę. Radom jest chyba jednym z tych samorządów, który jest rzeczywiście dobrze przygotowany na dzień dzisiejszy, ale nie zasypujemy gruszek w popiele, możemy tak powiedzieć, i będziemy dalej realizować te wszystkie rzeczy związane z budową inteligentnego miasta i systemem komunikacji z mieszkańcami, wzajemnym systemem komunikacji między nami. To szalenie ważna rzecz dla budowy z jednej strony społeczeństwa obywatelskiego, ale z drugiej strony również do jak najszybszej formy przekazu informacji pomiędzy nami. Jednym z tych elementów jest właśnie samorządowy informator SMS, o którym bliżej zarówno pan prezes, jak i myślę, że poszczególne służby. Szanowni Państwo, od Bynajmniej ja od ponad miesiąca testowałem ten system. Jest systemem bardzo przyjaznym. System, który informował mnie o wielu rzeczach dotyczących naszego miasta i zdarzeń, które mają miejsce w naszym mieście. Ja będę zachęcał bardzo mocno do tego, aby z tego systemu korzystać, bo tak jak powiedziałem, będzie to system nie tylko ratunkowy, ale to jest system również informacyjny, który będzie dotykał bardzo wielu obszarów naszego życia. Ja muszę powiedzieć ze swojej strony, jest to system naprawdę przyjazny i mam nadzieję, że jak największa grupa z nas będzie korzystała z tego systemu. System jest oparty, Szanowni Państwo, czy adresowany jest do kilku takich obszarów. Z jednej strony dotyczących wspomnianych już przeze mnie zagrożeń, utrudnień w ruchu miejskim. Tutaj mamy rzecznika MZDiK, funkcjonowania komunikacji miejskiej, ale też i miejskich wydarzeń, tego wszystkiego, co dotyczy nas, to wszystko, co my dzisiaj robimy, Szanowni Państwo, przez wszelkiego rodzaju urządzenia, no przede wszystkim smartfony, zdominowały sposób komunikowania dzisiaj na świecie. Trudno sobie wyobrazić dzisiejszą formę komunikacji bez smartfona. Szybciej już możemy sobie wyobrazić formę komunikacji bez komputera, tego stacjonarnego, bo on coraz częściej zaczyna odchodzić, trudno powiedzieć w niepamięć, ale jest wykorzystywany raczej do kwestii technicznych. Kwestie informacyjne są załatwiane przede wszystkim przez jeszcze mniejsze urządzenia, jeszcze bardziej mobilne, tak jak smartfony. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten projekt zostanie nam za chwilę przybliżony i mówię bardzo otwarcie, zachęcam nas wszystkich do tego, abyśmy w Radomiu korzystali z najnowszych rozwiązań. Radom daje te najnowsze rozwiązania również w obszarze informatycznym, informacyjnym. Jesteśmy w gronie tych miast, które no, myślę, że śmiało możemy nazwać pewną elitą w Polsce w zakresie komunikowania w ogóle ze społecznością. To, co jest naszą podstawą w pracy również samorządowej. Dzisiaj dokładamy kolejne narzędzie, naszym zdaniem bardzo istotne, z którego ja niezmiernie się cieszę. Panie prezesie, bardzo proszę.
Państwo, moje nazwisko Mariusz Skowroński, witam serdecznie Państwa. Dziękuję za możliwość uruchomienia naszego systemu Państwa w mieście, zdecydowanie innowacyjnego systemu, co pozwolę sobie tutaj przedstawić na kilku slajdach dosłownie. Co jest istotne i takiego najciekawszego, najbardziej innowacyjnego w systemie SMS-owym? Państwo system SMS-owy zdecydowanie znacie, natomiast nasz system SISMS w zasadzie jest jedynym systemem, który umożliwia komunikację z każdym posiadaczem telefonu komórkowego bądź smartfona. Nie ma żadnego ograniczenia, w zależności od tego, czy użytkownik posiada tradycyjny telefon komórkowy z klawiaturką, czy też smartfon.
Każdy użytkownik ma możliwość korzystania z systemu. Co jest istotne w tym wszystkim? Przede wszystkim dla miasta bardzo duża oszczędność kosztów przy użytkowaniu systemu, dlatego że komunikacja na smartfony tak naprawdę miasta nie będzie kosztowała nic. I to jest bardzo duża nowość, jeżeli chodzi o dotychczasowe systemy komunikacji, gdzie wcześniej komunikacja odbywała się tylko i wyłącznie za pomocą tradycyjnych SMS-ów. Jeżeli chodzi o system SISMS, po pierwsze aplikacja, jak i tradycyjny SMS zawsze wiadomo poinformuje użytkownika o otrzymaniu nowego komunikatu. W przypadku aplikacji jest to też o tyle rozbudowane, że użytkownik otrzyma informację w zależności od stopnia czy zagrożenia, czy danej informacji, ponieważ są przygotowane w aplikacji trzy rodzaje priorytetów do nadania, czyli ostrzeżenia, alarmy, informacja. Zdecydowanym takim dodatkiem, jeśli mógłbym tak powiedzieć, uzupełnieniem systemu komunikacji jest możliwość dołączania bardzo szczegółowych informacji do samej wiadomości tekstowej. Czyli mam na myśli na przykład plik multimedialny, plik audio czy też plik wideo. To pozwoli jednocześnie na dostarczanie mieszkańcom stricte informacji pełnych, które nie wymuszają odsyłania użytkowników gdzieś do innych źródeł, chociażby do strony internetowej, ponieważ poprzez aplikację mamy możliwość dostarczenia pełnej informacji bez jakiegoś ograniczenia co do ilości znaków wiadomości tekstowej, ale również, tak jak wspomniałem, możliwość dołączenia wszelkich plików multimedialnych. I teraz jak wygląda sama rejestracja? Cały czas dbamy o to, aby proces rejestracji był jak najprostszy, jak najbardziej intuicyjny. Stąd też po pierwsze, osoby, które użytkują telefony tradycyjne z klawiaturką, mają możliwość zarejestrowania się wykonując jednorazową czynność, a tak naprawdę wysyłając jednorazowo treść SMS-a o określonej treści w zależności od wybranej grupy. Oczywiście wszelkie materiały ku temu będą przygotowane i rozdystrybuowane dla mieszkańców. Dzięki temu mieszkaniec dokładnie będzie wiedział, do której grupy chce się przypisać, czyli generalnie chodzi o to, aby to mieszkaniec wybierał zakres informacji, z którego chce serwisu otrzymywać, natomiast nie ma absolutnie żadnych możliwości przesyłania żadnych informacji nachalnie. Czyli mam na myśli to, że jeżeli użytkownik wyrazi chęć otrzymywania informacji konkretnie o wydarzeniach kulturalnych, no to z innego zakresu takie komunikaty nie będą wysyłane. Chyba że mamy na myśli oczywiście bezpieczeństwo, zarządzanie kryzysowe, także jak najbardziej w ramach innych serwisów taka wiadomość jest dopuszczalna. Oczywiście wysyłając jednorazowo komunikat SMS o określonej treści, użytkownik wysyła daną treść na numer ogólnopolski 661 30 112, automatycznie otrzymuje potwierdzenie rejestracji w systemie po to, żeby każdy użytkownik dokładnie wiedział, czy poprawnie się zarejestrował, czy też być może wykona jakiś błąd przy rejestracji. Kody są bardzo krótkie, generalnie zawsze zaczyna się główny kod od liter tak.wr i później jest konkretna numeracja poszczególnych grup. W przypadku aplikacji Możliwość korzystania z tej formy komunikacji jest równie prosta. Każdy posiadacz smartfona bądź tableta, dokładnie, który instalował kiedykolwiek jakąkolwiek aplikację, doskonale wie, skąd można pobierać aplikacje. Oczywiście aplikacje są zamieszczone obecnie na platformach Google Play i App Store. Docelowo ma być zapewnione również dla trzeciej platformy, czyli dla Windowsa. Stąd też to będzie praktycznie 100%, jeżeli chodzi o urządzenia mobilne, 100% pokrycia dla trzech głównych platform pod kątem urządzeń mobilnych. Po zainstalowaniu aplikacji odbywa się proces weryfikacyjny poprzez podanie również swojego numeru telefonu, po to, aby aplikacja również była w pełni kompatybilna z systemem SMS-owym, ponieważ też pracujemy nad dalszym rozwojem systemu umożliwiającą nawet dosłanie informacji SMS w przypadku, kiedy użytkownik świadomie wyłączył internet w swoim urządzeniu, a w ramach sytuacji kryzysowej bezwzględnie była potrzebna wysłanie informacji do użytkowników. Chodzi o to, żeby mieć pewność stuprocentową, że taki komunikat na pewno dojdzie. Analogicznie jak w systemie SMS-owym, użytkownik po poprawnej instalacji aplikacji wybiera wybraną grupę, żądaną grupę, otrzymuje również potwierdzenie otrzymania komunikatu. Myślę, że takim bardzo dużym wyróżnikiem, jeżeli chodzi o system SISMS, jest chociażby fakt, że po pierwsze system spełnia wszelkie wymogi zarówno Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, ale wszelkie również wytyczne przy świadczeniu usług drogą elektroniczną. Stąd też z jednej strony miasto tak naprawdę nie musi się w żaden sposób martwić o przygotowanie aspektów prawnych dla użytkowników, ponieważ każdy użytkownik rejestrujący się czy to SMS-em, czy to poprzez aplikację jest świadomy, jest poinformowany dokładnie o regulaminie obowiązującym, czyli generalnie regulamin jest dla bezpieczeństwa z jednej strony użytkownika, bo to użytkownik ma gwarancję, że nie otrzyma żadnych absolutnie spamów, żadnych reklam, tylko i wyłącznie informacje mogą być przesłane przez administratorów wyznaczonych tutaj z państwa miasta, ale z drugiej strony reguluje oczywiście wszelkie aspekty, ponieważ wiemy doskonale, że numer telefonu komórkowego jest daną osobową, która podlega przetwarzaniu. Stąd też my w tym celu dla Państwa przygotowaliśmy również regulaminy. Po naszej stronie spoczywa obowiązek przetwarzania tych danych osobowych zarejestrowanych, numerów telefonów użytkowników. Stąd też Państwo macie minimum formalności, jeżeli chodzi o samo użytkowanie systemu, a w zasadzie możecie skupić się jedynie na skutecznym użytkowaniu, przesyłaniu ważnych, pilnych informacji dla mieszkańców. I wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo duży wyróżnik. Obecnie nie ma drugiego takiego systemu, który z jednej strony w pełni zabezpiecza urząd, z drugiej strony daje tak bardzo potężne narzędzie komunikacyjne, które dodatkowo jeszcze bardzo mocno redukuje koszty użytkowania systemu. Tak jak wspomniałem chociażby o odpłatności za komunikaty SMS, a dodatkowo przy aplikacji tych kosztów praktycznie w ogóle nie ma.
Co jest istotne, my nie działamy oczywiście od wczoraj. Spółka SISMS pierwsze wdrożenia, pierwsze uruchomienie systemu już rozpoczęła w 2009 roku. Obecnie z naszego rozwiązania korzysta ponad 300 jednostek samorządowych na terenie całego kraju. Ostatnio zostało uruchomione również miasto Gdańsk chociażby. Natomiast generalnie to, co obecnie mówię, to jest tylko i wyłącznie podkreśleniem, że system uruchomiony w Państwa mieście, w mieście Radom, jest systemem skutecznym, sprawdzonym, wielokrotnie testowanym, zarówno przez służby kryzysowe, przez Państwowe Straże Pożarne, gdzie również nasz system w wielu jednostkach istnieje i myślę, że to są najlepsze referencje i jednocześnie pewność dla Państwa odnośnie uruchomionego systemu. To w zasadzie tak pokrótce, jeżeli chodzi o działanie systemu, o możliwość korzystania się od strony również mieszkańca. Także ja dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. I chcielibyśmy teraz.
Dobry. Jóźwicki Jacek, moje nazwisko, dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego. Ja mam taką nadzieję, Szanowni Państwo, że z tej pierwszej grupy, czyli z alarmów, nigdy nie będziemy musieli korzystać, nigdy nie będziemy wysyłać żadnych informacji. Natomiast jeżeli już zdarzy się jakaś niekorzystna sytuacja w obrębie tutaj Radomia i będziemy mieli informacje, będziemy informować mieszkańców o wszelkich zagrożeniach, które mogą powodować uszczerbek na zdrowiu bądź utratę życia mieszkańców. Są to zagrożenia terrorystyczne, wojenne, biologiczne, chemiczne. I na pewno w takiej informacji też będziemy starali się podać sposób postępowania czy ukrycia się, kogo należy słuchać przy wydawaniu jakichś komend, poleceń. No, jakaś taka też będzie po prostu taki rozszerzony sposób postępowania dla mieszkańców. Będą to również informacje o zagrożeniach wynikających z poważnego zanieczyszczenia środowiska. Może to się wiązać z jakąś katastrofą biologiczną, chemiczną bądź wybuchem. Mamy na terenie miasta kilka zakładów, które na swoim stanie mają toksyczne środki przemysłowe. Jakkolwiek stan zabezpieczenia tych zakładów przez wydział jest kontrolowany co roku i możemy powiedzieć, że zakłady są bardzo dobrze zabezpieczone, o tyle zawsze istnieje jakieś ryzyko awarii przemysłowej i jeżeli nastąpi takie zagrożenie, więc z tej pierwszej grupy tych informacji alarmowych będziemy takie dla mieszkańców przesyłać. Jeżeli chodzi o drugą grupę, czyli mniejsze, powiedzmy, zagrożenie dla mieszkańców, mam tutaj na myśli powiedzmy długotrwałe przerwy w dostawie ciepła. Wiadomo, że po długiej i srogiej zimie następują tak zwane rozszczelnienia pewnych magistrali cieplnych i jeżeli W kontakcie z Radpecem ustalimy, że taka awaria będzie naprawiana przez kilka bądź kilkanaście godzin, na pewno taka informacja do mieszkańców trafi. Jeżeli będziemy mieli informację od służb meteorologicznych wojewody związaną z nadchodzącą jakąś silną, gwałtowną burzą, z jakimiś anomaliami pogodowymi, wiatrami, które również w swoich skutkach mogą powodować zagrożenie dla mieszkańców, też będziemy takie ostrzeżenia dla mieszkańców wysyłać. Ja myślę, że to wszystko tutaj z mojego zakresu. Mam nadzieję, że jak najmniej będziemy tych informacji wysyłać. No, jeżeli jesteśmy w takiej strefie klimatycznej i że jakoś Radom jest pomijany przez trąby powietrzne, innego rodzaju takie zdarzenia, że można się czuć bezpiecznie.
Niech tak zostanie.
Tak, i niech tak zostanie właśnie. Ja miałbym tyle, dziękuję.
Bardzo dziękuję. Może chciałabym jeszcze tak wyraźnie powiedzieć, że użytkownicy systemu będą mieli możliwość wybrania zakresu tematycznego tych informacji, które będą ich interesowały. Mogą to właśnie być szczególnie ukierunkowane informacje, na przykład na komunikację oraz utrudnienia, które można spotkać na ulicach miasta. Informacje ich interesują, bo można będzie właśnie ten zakres również ograniczyć do pewnych części miasta. Oczywiście nie można będzie również wybrać taką opcję, że informacje będą dotyczyły wszystkich obszarów miasta, wszystkich jego dzielnic. Tak, jeszcze właśnie te dwa zdania i bardzo proszę radnego.
Drodzy Państwo, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji już umieścił swoje pierwsze komunikaty w tej aplikacji. Były to komunikaty <clears throat> albo związane z utrudnieniami w ruchu drogowym, albo ze zmianami w komunikacji miejskiej, na przykład korektami rozkładów jazdy, korektami tras. I już te pierwsze testy, które przeprowadziliśmy w ostatnim czasie, pokazały bardzo wyraźnie, że jest to bardzo użyteczna, bardzo pożyteczna aplikacja. Przede wszystkim dla mieszkańców, ponieważ mieszkańcy będą mieli w tym momencie możliwość bezpośredniego uzyskania, szybkiego uzyskania informacji o tym, co się dzieje w mieście. Dla nas również jako służb, ponieważ mamy możliwość bezpośredniego kontaktu z tymi mieszkańcami, którzy są najbardziej zainteresowani sprawami miasta. Jak wiadomo, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji generuje rocznie przynajmniej kilkadziesiąt komunikatów różnego rodzaju. My zasypujemy Państwa tymi komunikatami. Mieliśmy do tej pory trzy takie kanały dystrybucji, jeżeli chodzi o tego typu ostrzeżenia.
Przede wszystkim wysyłaliśmy je do służb ratowniczych naszego miasta, czyli do pogotowia oraz do straży pożarnej. Wiadomo, pracownicy tych służb muszą mieć najświeższą wiedzę o tym, co się dzieje w mieście, gdzie są jakieś utrudnienia. Od szybkości ich działania zależy ludzkie życie. Drugi kanał dystrybucji to oczywiście media. Dzięki Państwa uprzejmości mogliśmy przesyłać i możemy przesyłać komunikaty nasze do mieszkańców. I wreszcie trzeci kanał dystrybucji, który ostatnio uruchomiliśmy, to system informacji pasażerskiej i na przystankach, i w autobusach. Tu również możemy bezpośrednio do pasażerów komunikacji miejskiej wysyłać konkretne komunikaty. No ale zawsze może zdarzyć się tak, że ktoś przegapi komunikat w radiu czy w telewizji, ktoś może nie mieć dostępu do internetu albo nie mieć dostępu do komputera. Ta aplikacja powoduje, że nikomu nic ważnego nie umknie. Telefony komórkowe, smartfony przeważnie każdy z nas ma przy sobie, każdy nawet, niektórzy mają nawet po kilka takich telefonów. W tym momencie osoby, które zaabonują ten serwis, będą miały dostęp bezpośredni, szybki do wszystkich ważnych informacji, jeżeli chodzi o drogi i komunikację.
Drodzy Państwo, Straż Miejska będzie wysyłała komunikaty dotyczące nagłych zdarzeń na drogach i w komunikacji miejskiej. Często jest tak, że w sądzie na ulicy Struga czy na ulicy Piłsudskiego dochodzi do alarmu bombowego i wtedy ulica Piłsudskiego czy Struga jest wyłączana. Takie komunikaty Straży Miejskiej otrzymacie Państwo z informacją, że jest objazd najbliższą ulicą, żeby nie stać w korkach i nie oczekiwać na to zakończenie akcji. Oczywiście wszystkie awarie drogowe, które będą w mieście, które nasi funkcjonariusze zauważą na bieżąco, będą przekazywane tą drogą właśnie CSMS do naszych mieszkańców, ale również ostrzeżenia informacji. Zbliża się zima, dlatego też będziemy informować o tym, że chodniki są zaśnieżone i przypominać oczywiście właścicielom o obowiązku odśnieżania tych chodników. Dlatego też tego typu informacje otrzymacie Państwo od Straży Miejskiej w Radomiu.
Mhm. Chciałabym zapytać, jaki jest czas, jeżeli będzie na przykład korek, wypadek, tak, awaria, jaki jest czas, że mieszkańcy...
Natychmiast, już odpowiadam, natychmiast kiedy otrzymamy informację od naszego patrolu, czy od patrolu policji, który do dyżurnego Straży Miejskiej będzie dzwonił, natychmiast równolegle informując zarządcę drogi o awariach, czy o takich właśnie alarmach bombowych, będziemy wysyłać do mieszkańców. Jeszcze jakieś pytania?
Służb. Ja jeszcze raz pragnę bardzo mocno podkreślić to, co zresztą pan prezes powiedział, ale również pani rzecznik powiedziała to w sposób bardzo jednoznaczny. To są, szanowni państwo, informacje, czy też grupa informacji oto takich, które rzeczywiście są bardzo istotne. To nie jest formuła komunikacji, której będziemy codziennie przez kilkanaście albo kilkadziesiąt razy zalewać informacjami mieszkańców Radomia. Mówimy przede wszystkim o pewnej formule wyselekcjonowania informacji, które, tak jak zostało to powiedziane, są istotne. Co do tego, czy lepiej wiedzieć, czy nie wiedzieć, że zbliża się pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, no ja jestem w gronie osób, które wolałyby wiedzieć o niebezpieczeństwie, jak w gronie tych, którzy żyją fałszywym przekonaniem, że tego niebezpieczeństwa nie ma. I myślę, że większość z nas tak postrzega, bo to jest właśnie moment i czas do tego, abyśmy się potrafili przygotować do różnego rodzaju zagrożeń.
Jest to pewna formuła, która obowiązuje tak na dobrą sprawę, patrząc na większość samorządów w Polsce w bardzo różnych obszarach, też geograficznych. My mamy to szczęście, że z natury rzeczy nie ma u nas wielkich wichur, nie ma wielkich wylań rzeki czy jakichkolwiek innych zjawisk atmosferycznych. Wydaje nam się, że jeżeli będą w ogóle występować tego typu komunikaty, to one będą rzadkie i na pewno będą przekazywane w sposób bardzo wyważony. To nie sztuką jest wywołać jakąkolwiek formułę zagrożenia. Trzeba się od tego zagrożenia bardzo umiejętnie chronić. Te rzeczy wszystkie związane choćby z komunikacją miejską, ze strażą miejską, to są rzeczy, które na co dzień nam, szanowni państwo, pomagają po prostu w życiu. I wydaje się, że tutaj ten komunikat tylko i wyłącznie może nam pomóc, a nie zaszkodzić. To my będziemy podejmować decyzję co do tego, czy skorzystamy, czy też nie skorzystamy. A najważniejszą chyba zaletą tego systemu, szanowni państwo, jest to, że obok tego, że on jest dla nas systemem bezpłatnym jako mieszkańców Radomia, to jest jednak systemem, w którym ta informacja jest wprost nam podana, a nie sami musimy ją pobierać czy poszukiwać. To też jest zupełnie inne podejście do informacji. Z natury rzeczy to my poszukujemy informacji na różnego rodzaju przeglądarkach czy portalach. Tutaj mamy sytuację, w której ta informacja do nas przychodzi. Jedyną rzeczą, która jest na naszych barkach, no to po prostu odebranie tego SMS-a i odczytanie. I myślę, że to chyba będzie taka formuła komunikacji, która w najbliższych kilku, a może kilkunastu latach będzie obowiązującą formą komunikacji. Wszystko do tego zmierza, że ta informacja będzie nam w sposób bardzo jednoznaczny podawana, selekcjonowana w przypadku wielu instrumentów dotyczących choćby Smart City, to jednoznacznie wskazuje na to, że idziemy w tą stronę informowania nas jako obywateli, bo myślę, że tak to będzie wyglądało w najbliższych latach i musimy na taką formułę komunikacji się przygotować. Najwygodniejsza dla nas wszystkich to jest element podania na informacji, a nie poszukiwania przez nas.
Którym poświęca dużo czasu. Są rzeczy, których Kasia nie lubi, ale wie, że musi je zrobić. Jeśli ma wątpliwości, radzi się swojej przyjaciółki. Kasia dba o swój wygląd. Myśli też o swoim zdrowiu. Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania cytologiczne co 3 lata dla kobiet w wieku od 25 do 59 lat.